To już jest... Boże, czterna... To już jest piętnasty dzień strajku. Czuję się, jakbym tu siedział rok, a minęły dwa lata.
Polan, ci się, ci się pomyliły dni, bo jest trzeci dzień strajku.
O Boże, to już trzeci?
Nie, to już jest dziewiąty.
No, dziewiąty?
Ósmy!
Jak ósmy? Ej, no chyba...
Czemu nie wzięliście kalendarza?
Panowie, <laughs> czy jak, jak...
Z twarożkiem
Dobra, słuchajcie, jedna rzecz. To jest nasz, osta...
No to jest kalendarz.
to jest nasz ostatni strajk, tak? Nigdy więcej z wami nie robię strajku.
Nigdy więcej żadnych strajków.
Boże, nawet kalendarza, żeby nie wziąć, ja się rozumiem jedzenia, picia.
No tu jest!
A, no, no dobra.
To ci jeszcze potrzebne.
No to powiedzcie, który to jest, a który dzisiaj jest?
Który dzisiaj jest?
Nie wiem, nie, nikt nie zaznacza.
No to banda idiotów!
Ja pierdzielę! Ale przynajmniej zobaczmy, czyje imieniny ominęliśmy. Elwiry, Scholastyki i Jacka. Czajcie to? I nie obchodziliśmy nawet ich imienin. No ja tak nie mogę.